Ukochani bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój Pański będzie z wami wszystkimi. Zatrzymaj się na chwilę, ponieważ to przesłanie może zmienić twoje życie. Bóg położył na moim sercu wyjątkowe słowo specjalnie dla ciebie. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz. Zanim przejdziemy dalej, kliknij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych Bożych przesłań. Czy czujesz się czasami przytłoczony problemami finansowymi? Czy modlisz się o stabilność i prosperity w swoim życiu? Napisz w komentarzu „ufam”, jeśli to przesłanie trafia do twojego serca. Dzisiaj podzielę się z tobą potężną modlitwą, która przyniosła nadzieję milionom ludzi na całym świecie. To nie jest zwykła modlitwa, to duchowy klucz do odkrycia Bożego planu dla twojej finansowej przyszłości. Pamiętaj, że Bóg pragnie, abyś prosperował we wszystkich obszarach swojego życia, włączając w to finanse. W następnych minutach poznasz biblijne zasady zarządzania finansami, które w połączeniu z głęboką wiarą i modlitwą mogą otworzyć drzwi do błogosławieństw, o których nawet nie śmiałeś marzyć. To nie jest obietnica natychmiastowego bogactwa, ale zaproszenie do duchowej podróży, która pomoże Ci zrozumieć Boży plan dla Twojego finansowego dobrobytu. Zanim przejdziemy dalej, muszę Cię ostrzec, to, co usłyszysz, może radykalnie zmienić Twoje podejście do finansów i wiary. Dlatego proszę, wysłuchaj uważnie każdego słowa do samego końca. Nie pozwól, by cokolwiek Cię rozproszyło, bo możesz przegapić kluczowy element, który odmieni Twoje życie. Pamiętaj, że Bóg przemawia do nas na różne sposoby, a czasem Jego przesłanie ukryte jest w najmniej oczekiwanych momentach. Dlatego bądź czujny i otwarty na każde słowo, każdą myśl, którą podzielę się z Tobą w tym filmie. To nie jest zwykłe nagranie, to duchowa podróż, w którą zabierzemy Cię krok po kroku. W miarę jak będziemy zagłębiać się w temat, odkryjesz, jak połączyć mądrość biblijną z praktycznymi krokami w kierunku finansowej stabilności. Każda część tej wiadomości jest jak puzzle, które wspólnie utworzą pełny obraz Bożego planu dla Twojego życia finansowego. Nie wyłączaj tego filmu, nawet jeśli poczujesz, że znasz już te prawdy. Bóg często objawia nowe znaczenia w znanych nam fragmentach Pisma Świętego. To, co usłyszysz dzisiaj, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz w obecnym momencie Twojego życia. Zostań z nami do końca, a obiecuję, że otrzymasz nie tylko wiedzę, ale i nadzieję, siłę oraz konkretne narzędzia do poprawy swojej sytuacji finansowej w zgodzie z Bożymi zasadami. Pamiętaj, że Twoja cierpliwość i wytrwałość w słuchaniu są kluczem do odkrycia pełni Bożego przesłania dla Ciebie. Drodzy bracia i siostry, otwórzcie swoje serca na to, co Bóg chce Wam dzisiaj przekazać. Nadszedł czas, aby dostrzec subtelne znaki Bożej obecności w waszym życiu finansowym. Te znaki są jak delikatne promienie słońca przebijające się przez chmury, zwiastują nadchodzącą zmianę.
Wyobraźcie sobie, że budzicie się każdego ranka z poczuciem spokoju i pewności, że wasze finanse są w Bożych rękach. To nie jest marzenie, to może stać się waszą rzeczywistością. Bóg pragnie, abyście doświadczyli transformacji, która rozpocznie się w waszym sercu, a następnie rozleje się na każdy aspekt waszego życia, włączając w to sferę finansową. W najbliższych minutach odkryjecie, jak połączyć wiarę z mądrym zarządzaniem finansami. To połączenie otworzy przed wami drzwi do życia, o którym zawsze marzyliście, życia pełnego obfitości, nie tylko materialnej, ale przede wszystkim duchowej. Bóg przygotował dla was ścieżkę prowadzącą do finansowej stabilności i pokoju. Wasza podróż ku tej przemianie rozpoczyna się właśnie teraz. Będziecie świadkami, jak małe kroki wiary przynoszą wielkie rezultaty w waszym życiu finansowym. Pamiętajcie, że Boże błogosławieństwa często przychodzą w nieoczekiwany sposób. Bądźcie otwarci na nowe możliwości i szanse, które Bóg stawia na waszej drodze. To, co wydaje się małe i nieistotne, może być początkiem wielkiej zmiany w waszym życiu. Przygotujcie się na doświadczenie Bożej wierności w waszych finansach. Wkrótce zobaczycie, jak wasze modlitwy o finansową stabilność zaczynają się materializować. To jest czas nadziei i oczekiwania na wielkie rzeczy, które Bóg ma dla was przygotowane. Słowo Boże jest pełne obietnic dotyczących naszego dobrobytu i finansowego bezpieczeństwa. Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Przysłów 3, 9-10, czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin każdego swego plonu, a twoje spichlerze napełnią się zbożem i tłocznie będą opływały moszczem. To werset, który przypomina nam o znaczeniu oddawania Bogu pierwszeństwa w naszych finansach. Jezus w Ewangelii Mateusza godzina 6:33 mówi nam: starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To obietnica, że gdy skupiamy się na Bożych priorytetach, On troszczy się o nasze potrzeby, w tym finansowe. Zastanówmy się nad słowami apostoła Pawła z listu do Filipian godzina 4:19, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. To zapewnienie, że Bóg jest źródłem wszelkiego zaopatrzenia. W Księdze Malachiasza godzina 3:10 znajdujemy wyzwanie od Boga: przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę. To przypomnienie o Bożej hojności wobec tych, którzy są Mu wierni. Psalm 37, 25 przynosi pocieszenie: byłem młodzieńcem i już jestem stary, a nie widziałem sprawiedliwego w opuszczeniu ani potomstwa jego żebrzącego chleba.
To świadectwo Bożej opieki nad tymi, którzy żyją zgodnie z Jego wolą. Te wersety nie są magicznymi formułami, ale przewodnikami w naszej duchowej podróży ku finansowej mądrości. Pokazują nam, że Bóg troszczy się o nasze potrzeby materialne, ale też oczekuje od nas wierności i mądrości w zarządzaniu tym, co nam powierzył. Pamiętajmy, że obietnice Boże zawsze się spełniają, choć czasem w sposób, którego nie oczekujemy. Nasza rola polega na tym, by być wiernymi i ufać Bożemu prowadzeniu w każdym aspekcie naszego życia, włączając w to finanse. Drodzy bracia i siostry, zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się nad tym, co właśnie usłyszeliśmy. Czy czujecie, jak Boże Słowo przemawia do waszych serc? Jeśli tak, napiszcie w komentarzu Amen. Wasze świadectwo może być inspiracją dla innych. A teraz chciałbym, abyście zamknęli oczy i wyobrazili sobie moment, gdy Bóg otwiera przed wami drzwi finansowych błogosławieństw. Co widzicie? Jak się czujecie? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach, wasza wizja może być zachętą dla kogoś innego. Zastanówmy się wspólnie, jak możemy zastosować te biblijne zasady w naszym codziennym życiu finansowym. Jakie konkretne kroki możemy podjąć, aby lepiej zarządzać naszymi finansami zgodnie z Bożą wolą? Zachęcam Was do podzielenia się waszymi pomysłami i doświadczeniami. Czy jest wśród Was ktoś, kto doświadczył Bożej wierności w trudnej sytuacji finansowej? Wasze świadectwo może być źródłem nadziei dla innych. Napiszcie krótko swoją historię w komentarzach. Pamiętajcie, że jesteśmy wspólnotą wierzących. Wspierajmy się nawzajem modlitwą. Jeśli macie jakieś prośby modlitewne związane z waszymi finansami, zapiszcie je w komentarzach. Zobowiązuję się modlić za każdą z nich. A teraz chciałbym, abyście powtórzyli za mną: Panie, otwieram moje serce i mój umysł na Twoją mądrość finansową. Prowadź mnie i ucz, jak mądrze zarządzać tym, co mi powierzyłeś. Jeśli ta modlitwa odzwierciedla pragnienie waszego serca, napiszcie: prowadź mnie, Panie, w komentarzach. Pamiętajcie, że wasza interakcja i zaangażowanie są ważne nie tylko dla was, ale i dla całej naszej wspólnoty wiary. Dzieląc się swoimi myślami i doświadczeniami, budujemy się nawzajem i wspólnie wzrastamy w wierze i mądrości finansowej. Drodzy bracia i siostry, w tym momencie chciałbym, abyśmy wspólnie weszli w przestrzeń ciszy i skupienia. Bóg często przemawia do nas w ciszy, gdy nasze serca i umysły są otwarte na Jego głos. Zamknijcie oczy i weźcie głęboki oddech. W tej ciszy pozwólcie, by Boża mądrość dotycząca finansów przeniknęła do waszych serc. Pamiętajcie, że Bóg działa w ukryciu, przygotowując dla was drogę do finansowej stabilności i pokoju. Nie zawsze będziecie widzieć Jego działanie, ale możecie ufać, że On nieustannie pracuje na waszą korzyść. Skupcie się teraz na osobistej transformacji, którą Bóg chce w was dokonać. To wewnętrzne przeobrażenie jest kluczem do zewnętrznych zmian w waszym życiu finansowym.
Wyobraźcie sobie, jak Boża mądrość kształtuje wasze decyzje finansowe, jak Jego pokój wypełnia wasze serce, gdy myślicie o pieniądzach. Zachowajcie tę ciszę jako sekret między wami a Bogiem. Nie musicie dzielić się z innymi każdym szczegółem waszej duchowej podróży. Czasami największe błogosławieństwa przychodzą, gdy działamy w ukryciu, ufając Bogu w cichości naszych serc. W tej ciszy poproście Boga o mądrość w zarządzaniu waszymi finansami. Proście o cierpliwość i wytrwałość w budowaniu stabilnej przyszłości finansowej. Pamiętajcie, że prawdziwe bogactwo to nie tylko stan konta, ale przede wszystkim bogactwo ducha i ufność w Boże prowadzenie. Niech ta chwila ciszy i skupienia będzie początkiem nowego rozdziału w waszym życiu finansowym. Pozwólcie, by Boży pokój wypełnił wasze serca, gdy oddajecie Mu kontrolę nad waszymi finansami. Ufajcie, że On ma dla was plan, który przewyższa wasze najśmielsze oczekiwania. Zachowajcie tę ciszę i skupienie w swoim sercu, gdy będziecie wracać do codziennych obowiązków. Niech będzie ona dla was źródłem siły i inspiracji w podejmowaniu mądrych decyzji finansowych zgodnych z Bożą wolą. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że stoicie przed ogromną, zamkniętą bramą. Ta brama symbolizuje waszą finansową przyszłość. Jest solidna, majestatyczna, ale wydaje się niemożliwa do otwarcia własnymi siłami. Nagle dostrzegacie mały, złoty klucz leżący u waszych stóp. Ten klucz to wasza wiara i zaufanie do Boga. Gdy podnosicie klucz, czujecie jego ciężar. To ciężar odpowiedzialności za mądre zarządzanie tym, co Bóg wam powierzył. Wkładacie klucz do zamka i powoli przekręcacie. Z każdym obrotem słyszycie, jak mechanizmy wewnątrz bramy zaczynają się poruszać. Brama otwiera się, ukazując jasną, promienną ścieżkę. To droga do finansowej stabilności i pokoju, którą Bóg dla was przygotował. Widzicie, jak ścieżka wije się przez piękny krajobraz, symbolizujący różne etapy waszej podróży finansowej. Po obu stronach ścieżki rosną drzewa obfitości, ich gałęzie uginają się pod ciężarem owoców, to symbole Bożych błogosławieństw czekających na was. Widzicie strumienie czystej wody, reprezentujące Boże prowadzenie i mądrość, które będą was odświeżać w trudnych momentach. W oddali dostrzegacie górę, to cel waszej podróży. Na jej szczycie jaśnieje światło, symbolizujące finansową wolność i spokój, który Bóg ma dla was. Droga na szczyt może wydawać się długa i miejscami stroma, ale wiecie, że z Bożą pomocą jesteście w stanie ją pokonać. Gdy idziecie tą ścieżką, zauważacie małe kamyki pod stopami. Każdy z nich reprezentuje małą, codzienną decyzję finansową. Zbieracie je, wiedząc, że każdy wybór, nawet najmniejszy, przybliża was do celu.
Na horyzoncie widzicie wschodzące słońce, to symbol nadziei i nowych możliwości, które Bóg otwiera przed wami każdego dnia. Jego promienie ogrzewają waszą twarz, napełniając was odwagą i determinacją do kontynuowania tej podróży. Teraz, powoli otwórzcie oczy, zachowując w sercu ten obraz. Ta wizja to nie tylko marzenie, to obietnica lepszej przyszłości finansowej, którą Bóg ma dla was. Pamiętajcie o niej, gdy będziecie podejmować codzienne decyzje finansowe. Drodzy bracia i siostry, pamiętajcie, że wierność w małych rzeczach otwiera drzwi do wielkich błogosławieństw. Bóg obserwuje każdy wasz krok, każdą decyzję finansową, jaką podejmujecie. Nie lekceważcie drobnych wyborów, to one budują fundament waszej finansowej przyszłości. Wyobraźcie sobie rolnika, który codziennie dba o swoje pole. Wstaje wcześnie, by podlać rośliny, usuwa chwasty, chroni uprawy przed szkodnikami. Każda z tych czynności może wydawać się mała i nieistotna, ale to właśnie one decydują o obfitości plonów. Podobnie jest z waszymi finansami, codzienne, małe akty wierności i dyscypliny finansowej przygotowują grunt pod przyszłe błogosławieństwa. Bądźcie wierni w zarządzaniu tym, co już macie. Jeśli macie niewiele, zarządzajcie tym niewielkim z największą starannością i mądrością. Bóg widzi waszą wierność i przygotowuje was do większych rzeczy. Pamiętajcie słowa Jezusa z Ewangelii Łukasza godzina 16:10, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Przygotujcie się na wielkie błogosławieństwa, ale nie zaniedbujcie codziennych obowiązków. Bóg może otworzyć przed wami drzwi możliwości w najmniej oczekiwanym momencie. Bądźcie gotowi, mając swoje finanse w porządku, będąc wiernymi w małych rzeczach. Uczcie się cierpliwości. Tak jak ziarno potrzebuje czasu, by wykiełkować i wydać plon, tak i wasze finansowe błogosławieństwa mogą wymagać czasu, by się zmaterializować. Nie zniechęcajcie się, jeśli nie widzicie natychmiastowych rezultatów. Bóg działa według swojego doskonałego planu i czasu. Rozwijajcie w sobie postawę wdzięczności za to, co już macie. Wdzięczność otwiera serce na przyjęcie większych błogosławieństw. Chwalcie Boga za każde, nawet najmniejsze błogosławieństwo finansowe, którego doświadczacie. Bądźcie wierni w dawaniu. Pamiętajcie o dziesięcinie i ofiarach. To nie tylko akt posłuszeństwa, ale również wyraz zaufania, że Bóg zapewni wam wszystko, czego potrzebujecie. Wasza hojność otwiera kanały Bożego błogosławieństwa w waszym życiu. Pamiętajcie, że największe błogosławieństwa często przychodzą nieoczekiwanie. Bądźcie otwarci na Boże prowadzenie i gotowi do działania, gdy pojawi się okazja. Wasza wierność w małych rzeczach przygotowuje was do przyjęcia wielkich Bożych darów. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, chcę, abyście teraz skupili się na głębokim poczuciu pokoju i bezpieczeństwa, które tylko Bóg może zapewnić. Wyobraźcie sobie, że budzicie się każdego ranka z sercem przepełnionym spokojem, wiedząc, że Bóg czuwa nad każdym aspektem waszego życia, włączając w to wasze finanse.
Psalm 4:8 mówi nam: spokojnie kładę się i zasypiam, bo Ty sam, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. To obietnica, która obejmuje nie tylko nasze fizyczne bezpieczeństwo, ale także nasz spokój umysłu w kwestiach finansowych. Bóg pragnie, abyście doświadczali tego głębokiego spokoju, nawet w obliczu niepewności ekonomicznej. Pomyślcie o Jezusie śpiącym w łodzi podczas burzy. Jego uczniowie panikowali, ale On pozostawał spokojny, bo znał moc i opiekę Ojca. Tak samo wy możecie znaleźć spokój w każdej finansowej burzy, ufając, że Bóg jest z wami i nad wszystkim panuje. Wyobraźcie sobie, że wasze troski finansowe są jak ciężkie kamienie. Teraz, w wyobraźni, oddajcie każdy z tych kamieni Bogu. Poczujcie, jak ciężar spada z waszych ramion. To jest wolność, którą Bóg chce wam dać, wolność od niepokoju o finanse. Bóg zapewnia nas w liście do Filipian godzina 4:19, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę. To nie jest tylko obietnica zaspokojenia potrzeb materialnych, ale także zapewnienie wewnętrznego pokoju i bezpieczeństwa w Bożej opiece. Pamiętajcie, że wasz pokój nie zależy od stanu konta bankowego, ale od waszej relacji z Bogiem. Gdy stawiacie Go na pierwszym miejscu, wszystko inne układa się we właściwej perspektywie. Wasze serce może być spokojne, wiedząc, że Bóg troszczy się o was bardziej niż o lilie polne i ptaki niebieskie. Niech ten Boży pokój przenika każdą waszą decyzję finansową. Gdy stajecie przed trudnymi wyborami, pozwólcie, aby ten wewnętrzny spokój był waszym przewodnikiem. Bóg daje wam mądrość i prowadzenie, gdy szukacie Jego woli. Zakotwiczcie swoje bezpieczeństwo w Bogu, a nie w zmiennych okolicznościach tego świata. On jest waszą skałą i twierdzą, niezawodnym źródłem siły i ochrony w każdej sytuacji finansowej. Drodzy bracia i siostry, zbliżamy się do końca naszego duchowego spotkania. Chcę, abyście wiedzieli, że to dopiero początek waszej podróży ku finansowej mądrości i stabilności w Bożym planie. Teraz nadszedł czas, aby podjąć konkretne kroki w kierunku realizacji tego, czego się nauczyliście. Zapraszam was, abyście codziennie poświęcali czas na czytanie Słowa Bożego, szczególnie fragmentów mówiących o zarządzaniu finansami. Niech to stanie się waszym nawykiem, źródłem mądrości i inspiracji w podejmowaniu codziennych decyzji finansowych. Zachęcam was również do prowadzenia dziennika waszej duchowej i finansowej podróży. Zapisujcie w nim swoje modlitwy, refleksje i cele. To pomoże wam śledzić, jak Bóg działa w waszym życiu i jak wasze podejście do finansów się zmienia. Pamiętajcie, że jesteście częścią wspólnoty wierzących. Poszukajcie grupy wsparcia w waszym kościele lub społeczności, gdzie możecie dzielić się swoimi doświadczeniami i wspierać się nawzajem w dążeniu do finansowej mądrości zgodnej z Bożym planem. A teraz, proszę, zamknijcie oczy i połączmy się w modlitwie. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją nieskończoną mądrość i miłość. Prosimy, prowadź nas w naszych finansowych decyzjach.
Daj nam odwagę do wiernego zarządzania tym, co nam powierzyłeś. Napełnij nasze serca pokojem i ufnością w Twoje prowadzenie. Pomóż nam być błogosławieństwem dla innych poprzez mądre zarządzanie naszymi zasobami. W imię Jezusa, amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serca, napiszcie w komentarzach amen. Wasze świadectwo może być inspiracją dla innych. Na koniec zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, aby otrzymywać więcej treści, które pomogą Wam w Waszej duchowej i finansowej podróży. Kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Jakie kroki podejmiecie dzisiaj, aby zbliżyć się do finansowej stabilności zgodnej z Bożym planem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Pamiętajcie, że wasza historia może być zachętą dla kogoś innego. Niech Bóg was błogosławi i prowadzi w każdym aspekcie waszego życia, szczególnie w waszych finansach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.